Stacja Radegast tego typu, jak widzicie. Witam, siema, siema. To jest stacja Radegast tego typu. Pisze Radegast tego typu. Widzicie? I tu jest ten tunel, który właśnie wjeżdżał, widzowie, pociąg z wagonami z ludźmi aż do tego właśnie, o, widzicie. Wasi rodzice, dziadkowie powinni pamiętać, widzowie, tego typu. Tą historię. Co się tu działo. No, historia się kłania do tego. Ja to już kiedyś wam pokazywałem. Przechodziliśmy przez ten tunel. Może latem, jak będę miał trochę tak luzu w pracy tego, to może jeszcze raz pokażę wam. Stacja Radegast. Ale jest warto wejść i zobaczyć sobie. I zobaczyć, jak to wygląda palenisko tam, gdzie ludzie się palili. Żywcem. Byli wyciągani z tego pociągu, widzowie. Z tego pociągu byli wyrzucani. Właśnie to, co tam z tyłu jest. Ten komin. Nie za ciekawa historia, co? Widzowie? No co zrobić? Nic się nie zrobi. Nic nie zrobi. No właśnie jesteśmy koło tego, zaraz wam pokażę. Jak się to ciągnie. Widzicie? Muszę tego gimbala wziąć, bo będzie mi łatwiej mimo tego. Wow, babem. Zobacz, jak to się topi. No. Jak ktoś zna historię, to powinien znać.
Wiadomo, że to jest, widzowie, inaczej to wyglądało kiedyś, kiedy łopaben. Tego, to jest tylko taki szkic, to co było kiedyś, jak wyglądało. Ja tu kiedyś wchodziłem do środka, pokazywałem wam tam zdjęcia, jak to wyglądało naprawdę. Widzowie. No, nie za ciekawa historia. Wow.